Dzień dobry. Małgorzata Kozicz, zapraszam na program Wilno łączy. Do świąt Bożego Narodzenia zaczynamy przygotowywać się już w listopadzie. W sklepach rozbrzmiewają świąteczne melodie, w internecie roi się od porad w stylu dziesięć sposobów na to, jak wyczarować atmosferę świąt, a organizatorzy imprez choinkowych prześcigają się w oryginalności. Instagramowa fotka na tle śledzika czy wyciszenie, skupienie i zadbanie o duchowość. A może jedno drugiemu nie przeszkadza? O pielęgnowaniu dawnych tradycji świątecznych i tworzeniu nowych porozmawiamy z naszymi dzisiejszymi bohaterkami.
Monika Urbanowicz, mama czwórki dzieci. Obowiązki rodzinne łączy z aktywną działalnością zawodową na kilku płaszczyznach. Jest nauczycielką, dziennikarką, kierowniczką projektów w muzeum. Przyjechała na Litwę ze Śląska za mężem, który nie wyobrażał sobie życia poza Wileńszczyzną. W ich domu łączą się dziś tradycje dwóch krajów. Justyna Susłonowa, pani pedagog, choreograf, tancerka. Prowadzi romski zespół Sare Roma, a także zajęcia taneczne dla dzieci. Okres świąteczny to dla niej tradycyjnie szczyt aktywności. Koncerty, występy i zabawy choinkowe, podczas których często wciela się w rolę śnieżynki. Z mężem wychowują małego synka.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Cześć.
Dla wielu ludzi Boże Narodzenie to najpiękniejsze, najbardziej wyjątkowe święta w roku. Co dla Was stanowi o wyjątkowości tych świąt, Moniko?
Każde święta są wyjątkowe, bo to jest czas, który możemy spędzić z rodziną i, i gdzieś tam na bok odkładamy wszystkie sprawy niepotrzebne. Mam wrażenie, że w ogóle odlicza się nawet dni roku do świąt, byle do świąt, bo przychodzą święta i nareszcie mamy ten czas, kiedy bez pośpiechu możemy usiąść razem przy stole, możemy się spotkać, możemy porozmawiać i mamy nareszcie czas na to, na co nigdy nie mieliśmy dotychczas.
Justyno, dla Ciebie Boże Narodzenie to też taki szczególny czas w roku.
Oczywiście tak, ale dla mnie jest to także ogromna ilość pracy. To są koncerty, zabawy, jest po prostu dzień takiej pracy więcej.
Już wiele osób choinki ubiera pierwszego grudnia. Oczywiście w sklepach te wszystkie Wystawy, ozdoby. Generalnie skupiamy się na tworzeniu atmosfery świąt, ale czy tym samym nam trochę nie ucieka takie właśnie oczekiwanie i jakieś, jakaś taka no, misteria tych świąt? Moniko, jak sądzisz?
Rzeczywiście, jak przypominam sobie święta ze swojego dzieciństwa, to ten adwent był bardzo długi, bo wstawało się codziennie rano na roraty, szło się z lampionem y, zrobionym ręcznie przez tatę. Może miało to odrobinę głębszy wymiar. Na początku chyba buntowałam się troszeczkę przeciwko tej atmosferze i właściwie przeżywaniu tych świąt już od momentu, kiedy jest pierwsza niedziela Adwentu. Z czasem jednak doszłam do wniosku, że chyba nie ma w tym nic złego, skoro Adwent jest takim radosnym czasem oczekiwania. To, że już są choinki ubrane, to, że teraz jest śnieg, pozwala nam mimo wszystko tę radość trochę wydłużyć, bo dzisiaj jest takie tempo życia, że zaraz mija Trzech Króli i zaraz choinki już są popakowane, pochowane, powyrzucane, bo jest już następne święto i następny czas się zaczyna, więc takie wydłużenie chyba pomaga.
Justyna, ty jak mówisz, dla ciebie to jest okres bardzo taki pracowity i chyba właśnie też zaczyna się już dosyć wcześnie. Kiedy właściwie ludzie zaczynają już przygotowywać się do tych świąt i, i taką sobie atmosferę świąteczną tworzyć?
Zaczynamy to z września robić, bo po prostu musimy do tego przyszykować się bardzo dobrze. A już na przykład w rodzinie u nas to takie, że my po prostu później to wszystko robimy i już przed świętami jak zawsze wszystko upiększamy i szykujemy się do świąt.
A jak tak z twoich obserwacji takich właśnie z pracy, kiedy masz styczność z różnymi ludźmi, którzy organizują te zabawy choinkowe, czy te mody jakoś się zmieniają?
Pracuję dziesięć lat w przedszkolu i kiedy mamy zawsze jakieś poranki, święta noworoczne, to pięć lat wstecz było to tak, że sami dzieci występowały, dużo mieli koncertów. A teraz to robimy tak, że po prostu same dzieci mają święto i zapraszamy animatorów, którzy robią te prawdziwe święto.
Jak sądzisz, to jest w ogóle dobrze, czy, czy może akurat to jest taki minus, że dzieci same swojej pracy nie wkładają w to?
Naprawdę mamy tyle różnych koncertów, że naprawdę jest takie święto jak Boże Narodzenie, że mamy po prostu szansę z dziećmi razem pobawić się. To jest bardzo, bardzo ważne. Dla dzieci też musi być święto.
O ile wiem, twój mąż też pracuje jako pomocnik świętego Mikołaja. Czy jak macie tak pracowity grudzień i tyle napatrzycie się na to, jak inni ludzie świętują, to czy jeszcze macie ochotę, żeby świętować u siebie w domu?
Tak, oczywiście jest. Na przykład w tym roku będziemy mieli takie święto, że e, dwa koncerty przed Wigilią, później jedziemy do rodziców, no i pięć koncertów na Boże Narodzenie. To wyobrażacie, jakie mamy święto. To mamy na samej rzeczy bardzo fajnie, że my możemy po prostu uszczęśliwić dzieci, inne rodziny i po prostu cieszyć się swoją pracą.
Moniko, ty y, przyjechałaś na Wileńszczyznę, jak rozumiem, już y, kilkanaście czy więcej lat temu. Tutaj założyłaś rodzinę i masz rodzinę taką, no, polsko-polską w sumie. Ale czy pamiętasz swoją pierwszą Wigilię? Czy było coś innego niż U ciebie w rodzinnym mieście, u ciebie w rodzinie, czy coś cię zadziwiło wtedy?
Podkreślę to, że wychowałam się na Śląsku. Śląsk pod względem pewnej takiej tradycji rodzinnej to sprowadza święta do takiego pojęcia sakrum. Jest wypełnione pełnymi takimi obwarowaniami, co można robić w Wigilię, czego nie można. Na przykład no, kiedy siada się do wigilijnego stołu, nikt nie może odejść od tego stołu z wyjątkiem gospodyni, bo wróży to jakieś nieszczęście. Naprawdę czuło się bardzo magiczną, taką ważną chwilę. Tutaj natomiast bardziej to była biesiada. Cała rodzina się spotyka, wszyscy mieszkają blisko, więc generalnie to, to świętowanie to jest jedno wielkie biesiadowanie przez y, trzy dni z rzędu, począwszy od Wigilii, skończywszy na drugim dniu świąt. Pierwsza Wigilia była bez, bez barszczu z uszkami, co dla mnie było bardzo trudne, ale na szczęście pomału, pomału zaczęłam wprowadzać elementy właśnie Wigilii tej polskiej, nazwijmy, do Wigilii polsko-wileńskiej. I mamy obok barszczu z uszkami, mamy makowiki, śliżyki i te wszystkie dania, które są też wyjątkowe. I z czasem, szczerze mówiąc, odkryłam wartości tego łączenia.
A skoro rozmawiamy o świętach, prezentach, to mały prezent dla naszych widzów.
Szczęść Boże, witam serdecznie. Wilno łączy, Boże Narodzenie łączy, stół wigilijny łączy, prezent łączy, a przede wszystkim człowiek dający siebie łączy się z drugim człowiekiem. I święta Bożego Narodzenia są właśnie tym momentem, kiedy niebo z ziemią się łączy, żeby ziemia z niebem się połączyła przez dar miłości. Drodzy Państwo, w ten czas Bożego Narodzenia właśnie życzę tej mocy Bożej w łączeniu się nawzajem, przez uśmiech, przez dotyk, przez y, przytulenie, przez pomoc, przez obdarowanie wzajemnym pięknem, czego symbolem jest właśnie ta betlejemska właśnie bombka, która jest codziennością, ale kiedy jest włożony trud, wysiłek, to nas połączy. Więc takiego spełnienia wynikającego z połączenia tego, co boskie, tego, co ludzkie w nas. Bożych mocy na czas Świąt Bożego Narodzenia i na każdy dzień nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szczęść Boże, kochani Państwo. Pozdrawiam z Wilna, z Wileńskiego Hospicjum Błogosławionego Księdza Michała Sopoćko.
Mówimy dzisiaj o pielęgnowaniu tradycji, ale też często ostatnio da się słyszeć o tym, że pozwólmy sobie na odstępstwo od tradycji, czyli jeżeli święta wiążą się z tym, że musimy przez tydzień szorować, sprzątać i biegać w szale zakupów, to pozwólmy sobie tego po prostu nie robić i zachowujmy się w święta tak po prostu, żeby czuć się dobrze i robić to, na co mamy ochotę. Moniko, co sądzisz o takim podejściu?
Zawsze postanawiam sobie, że, że Dostosuję się do takich rad, ale nic mi z tego nie wychodzi i potem stwierdzam, że jednak warto było się trochę zmęczyć. Jednak kiedy to wszystko jest takie później już uporządkowane, jest satysfakcja z tego, że, że, że daliśmy radę. Namawiam gorąco do angażowania całej rodziny, do podziału obowiązków i do takiego wspólnego cieszenia się. Ja naprawdę myślę, że ten, takie, takie wspólne sprzątanie z dziećmi, wspólne przygotowywanie jest dużo bardziej wartościowe niż kupienie gotowych rzeczy w sklepie. Także lubimy bardzo piec, smażyć i, i cieszymy się tym wszyscy, cała rodzina.
Justyno, a jak to jest u Ciebie, kiedy jesteś tak zajęta zawodowo w tym okresie przedświątecznym, to czy udaje się zrealizować jeszcze te takie typowe przygotowania do świąt, czy właśnie pozwalasz sobie trochę odpuścić?
No wszystko jest jeszcze po prostu u mamy <laughs> w rodzinie, a my już z mężem i dziesięciomiesięcznym Patrykiem to po prostu przyjeżdżamy i razem świętkujemy to święto.
A nie miałyście nigdy takiego pomysłu, jak to czasami ostatnio też staje się modne, że ludzie po prostu wyjeżdżają z kraju w ogóle na święta, jadą gdzieś pod palmę i nie ma tam żadnych śledzików, pierożków, ale za to właśnie święty spokój.
Myślę, że nie, po prostu ja mówię, że rodzina musi być, ale razem i praca, żeby uszczęśliwić innych ludzi. To po prostu takie bardzo fajnie i komuś fajnie robisz, i sobie fajnie, ale palmy to nie dla mnie. <laughs> Choinkę lepiej.
Też nie wyobrażam sobie tego i nawet przypominam sobie taką scenę z filmu Last Minute, kiedy tam właśnie wyjechała rodzinka na wyjazd w czasie, okresie świątecznym, to mimo wszystko na plaży zrobili sobie Wigilię. Więc jest to w naszej tradycji tak mocno zakorzenione, że wydaje mi się, że, że jednak można kiedy indziej jeździć sobie na takie wycieczki, a Boże Narodzenie to raczej spędzamy w domu.
Justyno, wspomniałaś, że masz małego synka i takie chyba przekazywanie tych tradycji z pokolenia na pokolenie też jest ważne. Czy są jakieś takie tradycje, które sama sobie przypominasz i które teraz masz w domu swoich rodziców i które chciałabyś w przyszłości, żeby zawsze były w Twoim domu obecne?
No oczywiście dwanaście dań to musi być obowiązkowie. No później dzielenie się prezentami, dzielenie się opłatkiem. Będzie pierwsza Wigilia u Patryka, to na pewno co on zrozumie, to myślę po prostu śpiewanie kolęd, bo on bardzo lubi, kiedy mama śpiewa. I oczywiście po prostu modlitwa to naprawdę jest na pewno najważniejsze.
Moniko, Ty masz dzieci w różnym wieku, czy tak jak je obserwujesz, czy chętnie młodzież przyjmuje różne tradycje, takie typowo polskie, rodzinne?
Powiem szczerze, bardzo pilnują tego, żeby wszystko było na czas, żeby wszystko było odpowiednio przygotowane. Na przykład naszą tradycją jest wieszanie łańcucha zrobionego z papieru kolorowego z dawnych czasów. To jest taki element łączący nas z choinkami naszych rodzin w Polsce. Poza tym na przykład mamy bombki, które, które należały kiedyś do naszej jednej babci, do drugiej babci, też zawieszamy je na choinkę. Nawet ta najmłodsza Zosia, która ma siedem lat, już jest bardzo nawet, ojejku, sama przygotowała, Adwentowe, które tam wyciągają codziennie. Już sama ona stoi na straży tych, tych tradycji i pilnuje, żeby wszystko było na czas. No i oczywiście żywa choinka. Tu mamy też taki dysonans, bo ja jednak strasznie mnie denerwują te igły spadające z, z choinki, ponieważ ja wychowana jestem w blokowisku i u nas wszyscy mieli zawsze sztuczne choinki. To dzieci uparcie mówią nie, musi być żywa choinka i to jest taki element tradycji. Nie pozwalają mi na, na sztuczną choinkę w domu, także no, no muszę ich posłuchać.
No cóż, nasza rozmowa już prawie się kończy i jeszcze proponuję Wam taki <laughs> udział w zabawie, w dokończenie zdania. Czyli ja rozpocznę zdanie i proszę Was, abyście kilkoma słowami dokończyli je bez zastanowienia. Monika. Nie wyobrażam sobie świąt bez...
Rodziny.
Justyna. Atmosferę świąt tworzy...
Ludzie.
Monika. Moje ulubione świąteczne danie.
Barszcz z uszkami.
Justyna. Na święta zawsze przygotowuję.
Pierogi.
Monika. Kolenda, którą zawsze śpiewamy.
Bierzemy książeczkę ze, z kolendami i od pierwszej do ostatniej. Chyba Lulajże Jezuniu, taka najbardziej wzruszająca, ale kolendy wszystkie śpiewamy.
Justyna. Nigdy nie zapominam o...
Modlitwie.
I ostatnie pytanie do Was obu, a także do widzów programu Wilno łączy. Na Wasze odpowiedzi czekamy na Facebooku T V P Wilno. Jaki jest najważniejszy element świąt?
Najważniejszym elementem świąt jest jednak kolacja wigilijna.
I oplatek.
Dziękuję Wam bardzo za tę ciepłą rozmowę, podzielenie się swoimi rodzinnymi historiami. Życzę wesołych świąt i wszystkiego najlepszego w tym cudownym okresie. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego na czas świąt i na nowy rok.
Wesołych świąt!
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Moimi gośćmi były dzisiaj Monika Urbanowicz i Justyna Susłonowa. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Małgorzata Kozicz, do zobaczenia, do usłyszenia i wesołych świąt.